Bierzemy buka na celownik, jak Jacek i jego team, a to wyszczerbiony oręż. Koszykówka to nasze pole wojny, jesteśmy ready. Wkurwiamy buka, liczymy złote banknoty. Bukmacher płacze, podlicza straty. My czujemy ten smak zwycięstwa, to jest nasza matematyka. Jacek i ekipa, razem gramy, cała Polska wie, że dla nas gra nie ma granic. Złote punkty, nasz znak rozpoznawczy. Jak Jacek i grupa stoimy obok siebie. Wszyscy widzą, że jesteśmy prawdziwymi mistrzami. Bierzemy buka na celownik, czas na zwycięstwo. Bierzemy buka na celownik, czas na zwycięstwo.
Bierzemy buka na celownik, jak Jacek i jego team, a to wyszczerbiony oręż. Koszykówka to nasze pole wojny.
Bierzemy buka.